Dzień dobry. Dzisiaj zaczniemy mówić o jednym z najważniejszych wydarzeń końcowych lat Rzeczypospolitej, Sejmie Czteroletnim, zwieńczonym, jak wiadomo, Konstytucją trzeciego maja. Sejm Czteroletni to ten Sejm skonfederowany, na który, na którego Związek Konfederacki zgodziła się Katarzyna druga, wtedy, gdy jeszcze miał on służyć ratyfikacji traktatu przymierza polsko-rosyjskiego. Gdy z traktatu zrezygnowano, mimo to nie można już było odwołać konfederackiego charakteru Sejmu. To znaczy, że nie można go będzie zerwać. Społeczeństwo w obliczu nowej wojny rosyjsko-tureckiej, społeczeństwo polskie, niezmiernie się ożywiło. Zdawano sobie sprawę, że znowu jesteśmy w obliczu wielkich wydarzeń. Jam venit hora, napisał Marceli Ursyn Niemcewicz do Stanisława Augusta. Nadeszła godzina, godzina dla Polski stanowiąca szansę. Ale tę szansę, inaczej niż król, o którego orientacji ro- rosyjskiej mówiłam, decyzji, żeby nie doprowadzić do kolejnego zwaśnienia państwa z Rosją, bo to może grozić nowym rozbiorem. Inaczej niż król, społeczeństwo miało Rosji dość. Miało dość ciągłej eksploatacji państwa polskiego i społeczeństwa przez rosyjskie korpusy, przez Polskę maszerujące. Miało dość publicznego rządzenia się w Polsce ambasadora Stackelberga, upokarzania króla, a w jego osobie całego narodu. I bardzo niechętnie patrzyło na Radę Nieustającą, narzuconą przez Rosję na Sejmie Rozbiorowym, traktowało ją jako widomy symbol politycznej podległości Rzeczypospolitej. Nie zdawano sobie sprawy, że ta Rada Nieustająca stała się w praktyce, w zręcznych rękach Stanisława Augusta, dobrym, pierwszym właściwie polskim nowoczesnym rządem. Stanisław August rozchodził się więc ze społeczeństwem w orientacji na Rosję, bowiem w tym społeczeństwie narastała lawinowo, narastały antyrosyjska mm, niechęć, narastały nastroje antyrosyjskie społeczeństwa, które czuło się przez tę Rosję trzymane w jarzmie. Jam venit hora, nadeszła godzina, to wyraz nadziei, że Rosja zaangażowana w wojnę z Turcją będzie musiała to jarzmo poluzować. Zupełnie odmienne nastroje niż królewska świadomość, że to nie jest pora, by się Rosji narażać.
Konfederacki, w konfe-, Sejm był, zebrał się i zawiązał się zaraz w Konfederację, a tymczasem zwycięstwo obozu królewskiego na tym Sejmie było znacznie bardziej nikłe niż na poprzednich sejmach. Stanisław August miał niewielką większość. Był sternikiem Sejmu, ale w niewielkim stopniu w porównaniu do liczby posłów, których zdołał na poprzednich sejmach wprowadzić do Izby Poselskiej. A zetknął się z wydarzeniem nietypowym, bo wobec tego Sejmu wielką prowokację rozpoczął król pruski Fryderyk Wilhelm drugi. Fryderyk Wilhelm drugi cieszył się opinią człowieka o y, życzliwego innym państwom, przyjaciela wolności, przyjaciela ludzkości, w przeciwieństwie do swego wielkiego poprzednika Fryderyka Wielkiego drugiego. I Fryderyk Wilhelm drugi był takim samym e, marzycielem o rozbiorze jak jego wielki poprzednik, ale nie poprzedzała go aura tego. Prusy wprawdzie wiedziały, że Katarzyna zrezygnowała z przymierza z Polską, ale nie były pewne, czy do tego do, do projektu przymierza nie wróci. I zadaniem Berlina stało się pokrzyżowanie możliwości zawarcia tego przymierza na Sejmie, pokrzyżowanie możliwości ratyfikowania go przez Sejm. Fryderyk drugi wystąpił wobec skonfederowanego Sejmu już na początku jego, jego działań, jego obrad z notą, w której, w której gwałtownie zaatakował projekt przymierza polsko-rosyjskiego jako zwrócony przeciwko Prusom. Ostrzegł Polaków, że ten, takie przymierze wciągnie Polskę w długotrwałą i niekoniecznie szczęśliwą dla Rzeczypospolitej wojnę. I aluzyjnie, niejednoznacznie zaproponował przymierze z Prusami, przymierze Warszawy z Berlinem zamiast z Petersburgiem. Berlin nie był w wojnie z Turcją, nie groziło wciągnięcie Rzeczypospolitej w konflikt. Nota pruska zrobiła kolosalne wrażenie na Sejmie, do którego, jak po latach wspominał Julian Ursyn Niemcewicz, od dawna nikt nie przemawiał tak łagodnym i przyjacielskim tonem, bo Stackelberg wydawał tylko rozkazy. Polacy, nie doświadcz- którym brakowało doświadczenia dyplomatycznego, Polska od dawna nie była aktywnym członkiem gry międzynarodowej, była izolowana na scenie międzynarodowej, wyobrazili sobie, że obietnica przymierza pruskiego to już właściwie to przymierze mamy. I poczuli, że mogą się przeciwstawić Rosji. Erupcja nastrojów antyrosyjskich została wywołana przez nadzieję, że przeciwko Rosji zyskaliśmy potencjalnego alianta w Prusach, których armia była przecież legendarna.
Katarzyna druga, widząc, co się dzieje na Sejmie, jak powstaje rwąca rzeka antyrosyjska, jak to określiła, zastanawiała się długo, co zrobić. I zdecydowała się posłuchać tych doradców, którzy radzili jej, aby udać obojętność wobec tego, co się dzieje na Warszawie. Póki Rosja nie zakończy wojny z Turcją, udajemy, że to, co się dzieje nad Wisłą, nas nie obchodzi. Polska nie zdoła się tak szybko wzmocnić, żeby Rosja nie była w stanie jej pokonać po zakończeniu wojny z Turcją. A rozpoczynanie w tej chwili wojny kolejnej z, Tur- z Prusami, które groziły, że jeśli Rosja mimo wszystko zdecyduje się zawrzeć z Polską alians, one decydowane są na wojnę także z Rosją, nie leżało w racjonalnych, w, było nieracjonalne. Katarzyna nie powinna była zaczynać kolejnej wojny. I to, ta rosyjska obojętność, udawana, ale jednak trwająca cztery lata, dała Sejmowi możliwość czterech lat aktywnej, nieskrępowanej niemal działalności. Cztery lata suwerenności. No, bardzo e, pozornej, ale jednak praktycznej. Stanisław August, w przeciwieństwie do większości swoich rodaków, doświadczonych w grze dyplomatycznej, daremnie ostrzegał Sejm przed narażaniem kraju Rosji. A Fryderyk Wilhelm drugi i jego bardzo zręczny dyplomata, który rychło został ambasadorem Prus w Polsce, Włoch Girolamo Lucchesini, dążyli do tego, aby Sejm rozpoczął działalność antyrosyjską, aby Polskę narazić Rosji i skłonić tym samym Katarzynę do pogodzenia się z Prusami w świadomości, że bez zgody z Prusami w sprawie Polski, bez następnego rozbioru nie będzie miała nad Wisłą spokoju. Społeczeństwo sejmujące, poruszone nadzieją na alians pruski, na wsparcie Prus, rozpoczęło reformy. Rozpoczęło je od uchwały dwudziestego października tysiąc siedemset osiemdziesiątego ósmego roku, czyli po dwóch tygodniach od rozpoczęcia Sejmu, od uchwały o aukcji wojska, powiększeniu liczby wojska do stu tysięcy e, ludzi. No, na to Polski jeszcze nie było stać, to była bardzo ryzykowna ustawa, ale świadczyła o tym, jak bardzo Polacy chcą wzmocnić własny kraj. Drugi atak, sugerowany przez Prusy, który, jak powiadam, które, jak powiadam, zmierzały do tego, żeby jak najbardziej narazić Polskę Rosji, szedł na Radę Nieustającą. Rada była widomym, e, widomym, widomą instytucją jarzma, Rosji, którą Rosja narzuciła Polsce. I niechęć do Rady podzielało społeczeństwo nie zdające sobie w przeciwieństwie do króla sprawy, że ona jest użytecznym centralnym organem wykonawczym.
Dru- wobec tego po stutysięcznej armii takim bardzo ważnym e, krokiem było obalenie Rady Nieustającej. Naprzód zlikwidowano jej departament wojskowy, to w listopadzie tysiąc siedemset osiemdziesiątym ósmym, a w styczniu tysiąc siedemset osiemdziesiątym dziewiątym obalono Radę Nieustającą, co oznaczało, że obalono instytucję gwarantowaną przez Rosję. Takich rzeczy Petersburg nie darował. E, działania Sejmu, społeczeństwo patrzące na jego działalność, obserwujące jego działalność także poza Warszawą, całe społeczeństwo właściwie wychwytywało e, informacje z Warszawy, potraktowało jako dowód, że Sejm chce się wybić na niepodległość, chce wybić kraj na niepodległość. A jeśli Katarzyna nie zareagowała, to znaczy, że udało się suwerenność odzyskać. Stąd kolosalny autorytet Sejmu i możliwość jego przedłużania własnych obrad ciągle aż do czterech lat, Sejm Czteroletni. Zanim jednak doszło do tych przedłużeń, już była inna, e, już był inny zwiastun tego, jak bardzo społeczeństwo marzy o wydobyciu Polski z, tego, z tej, z tej widomej podległości Rosji. Mianowicie na wieść o tym, że, Sejm cztero, że ma się zbera, zebrać Sejm i że to będzie Sejm skonfederowany, a więc taki, na którym będzie można coś zrobić bez obawy o weto, rozpoczęła się w publicystyce wielka dyskusja. Ona rozpoczęła się jeszcze przed Sejmem, ale od początku Sejmu e, święciła triumfy. Ponad dwa tysiące pism publicystycznych wydano w okresie Sejmu Czteroletniego. To dowód, jak bardzo społeczeństwo było zainteresowane tym, co się dzieje z krajem. Nic dziwnego, że ten Sejm zyskał taki autorytet swymi poczynaniami, które odczytano jako dowód odzyskania suwerenności. Jeszcze raz powtórzę, obaleniem Rady Nieustającej, no i przede wszystkim uchwaleniem stutysięcznej armii. W drugim roku Sejmu, tysiąc siedemset osiemdziesiątym dziewiątym, doszło do dekompozycji politycznych, e, politycznych układów. Sejm rozpoczął się od walki między dwoma ugrupowaniami, królewskim nastawionym na orientację rosyjską i opozycją. Pruska akcja prowokacyjna nie tylko napełniła e, opozycję nadzieją, że Polska zyskuje przeciw Rosji sprzymierzeńca, ale wielu Szczerych patriotów opuściło obóz królewski w nadziei, że pod egidą Prus da się naprawdę wiele zrobić. Stanisław August już na początku, po pruskiej deklaracji, stracił ster Sejmu. Ster Sejmu objął przywódca opozycji Ignacy Potocki, od dawna uważający, że jest szansa, aby wobec pewnego dysonansu między Rosją i Prusami na arenie międzynarodowej, dysonansu, który nie był związany z Polską, Prusy zrozumiały, że kiedyś czeka je starcie z Rosją i że powinny wobec tego spojrzeć na Polskę jako na swego potencjalnego sojusznika. I zdawało się Ignacowi, Ignacemu Potockiemu, że właśnie jesteśmy tego świadkami, że Fryderyk Wilhelm drugi będzie wspierał polskie reformy, będzie wspierał polską suwerenność, tak jak poparł, e, e, tak jak e, jego deklaracja jedna, a potem druga mówiły, że szanuje polską suwerenność i nie czuje się gwarantem e, ustaw narzuconych przez Rosję. Przez cały rok osiemdziesiąty dziewiąty Stanisław August wciąż był jeszcze przez tę opozycję propruską, która zdobyła teraz większość na Sejmie, szykanowany jako zwolennik orientacji rosyjskiej. Ale tenże król patrzył, co robi ta opozycja. Zauważył, że ta opozycja się bardzo wyraźnie zaczyna dzielić. Ona była niejednorodna już w chwili, kiedy rozpoczynała, rozpoczynał się Sejm. W opozycji mianowicie była duża część zwolenników reform. Czyli w gruncie rzeczy to byli ludzie związani z dawną familią Czartoryskich, której teraz przywodził nie Adam Kazimierz Czartoryski, wnuk założyciela Augusta Aleksandra, tylko e, Ignacy Potocki, mąż wnuczki Augusta Aleksandra Czartoryskiego. Czyli reformatorskim, reformatorska część opozycji zdobywa przewagę na Sejmie jako e, grupa polityczna za reformami i zorientowana na Prusy. Stanisław August jest w odwrocie, ale w opozycji jest też grupa konserwatystów, tak zwane stronnictwo hetmańskie. Ci, co nie chcieli zmian, co marzyli o powrocie do dawnej silnej władzy hetmańskiej, która w czasach Stanisława Augusta została osłabiona. I ten rozdziew między opozycją, między tymi dwoma grupami opozycji zaczął być widoczny już na początku osiemdziesiątego dziewiątego roku. I Stanisław August był tego świadkiem. Popierał wnoszone przez obóz Ignacego Potockiego wnioski reformatorskie, gdy ten je zgłaszał.
Próbował tamować działalność Sejmu, gdy e, była obawa, że hetmańscy konserwatyści mogą, ten Sejm, mogą w tym Sejmie zyskać większe wpływy. E, najważniejszą reformą, jaką wprowadzono w tysiąc siedemset osiemdziesiątym dziewiątym roku, był podatek dziesiątego grosza, czyli narzucenie sobie przez społeczeństwo samo, wolne, wolnymi głosami opodatkowania na rzecz aukcji wojska. Po raz pierwszy od czasów Ludwika Węgierskiego, od czasów przywileju koszyckiego, był to podatek, który sejmujący narzucili społeczeństwu szlacheckiemu, czyli sobie, po to, aby ratować państwo, aby, to, aby tę armię stutysięczną, którą uchwalono, można było utrzymać. To jest ewenement na skalę europejską. W państwach absolutnych władca narzuca podatki. W państwie demokratycznym, jakim była Rzeczpospolita, to społeczeństwo sobie ten podatek narzuciło. I za nim szła lustracja źródeł tego podatku, lustracja źródeł dochodów, no i zbieranie tych pieniędzy na wojsko. Ale równocześnie tysiąc siedemset osiemdziesiąty dziewiąty rok, czyli drugi rok Sejmu, był rokiem roz, rozczarowania do Prus, które wciąż tej, tego przymierza nie proponowały Polsce. Wreszcie pod, w jesieni tysiąc siedemset osiemdziesiątego dziewiątego, widząc, że jak dalej tak będzie wstrzemięźliwie wobec polskich aluzji o przymierze zachowywał się, Fryderyk Wilhelm drugi powiedział, że owszem, <clears throat> zawrze z Polską przymierze, ale przecież w Polsce obalono ustrój. Nie ma rady nieustającej, która była zwierzchnikiem władzy wykonawczej. Można zawierać przymierze z krajem, który ma konstytucję. Jak Polacy wypracują sobie konstytucję, wtedy mogą marzyć o przymierzu z Prusami. I sprawa nowej konstytucji powstaje jesienią tysiąc siedemset osiemdziesiątego dziewiątego roku, nie było jesienią, siódmego września tysiąc siedemset osiemdziesiątego dziewiątego powstaje deputacja konstytucyjna, czyli grupa osób, która ma wypracować nową konstytucję. A było to tym bardziej potrzebne, że po obaleniu Rady Nieustającej nie było centralnej władzy wykonawczej. Wykonawstwo przejął Sejm. Sejm stał się zarówno ustawodawcą, jak i głównym wykonawcą. I to było marzenie polskich, polskiego republikanizmu, który od najdawniejszych czasów był bardzo nieufny wobec monarchy, wobec króla, uważając, że każdy król dąży do absolutyzmu. I stąd ta nieufność do władzy królewskiej, liberum veto na tym zrobiło karierę przecież, mówiliśmy kiedyś o tym.
A tutaj ten rok tysiąc siedemset osiemdziesiąty dziewiąty pokazał, że Sejm sam chce rządzić, ale to się nie bardzo daje. Nie bardzo się daje, żeby kilkusetosobowe ciało kierowało sprężyście państwem. I nowa konstytucja miała tę sprawę rozwikłać. Równocześnie w roku tysiąc siedemset osiemdziesiątym dziewiątym mamy do czynienia z trzecim ważnym zjawiskiem. Wymieniam tylko najważniejsze oczywiście wydarzenia tego Sejmu, mianowicie z ruchem mieszczańskim. Aktywność w związku z Sejmem Skonfederowanym, w związku z wojną rosyjsko-turecką i nadzieją, że Rosja będzie musiała poluzować jarzmo, w jakie chwyciła Polskę, wykazały także, wykazały także miasta. I y, tym bardziej, że miały przywódców w postaci grupy związanej z księdzem Hugonem Kołłątajem, eks-rektorem Akademii Krakowskiej i bardzo zasłużonym reformatorem tejże akademii, a w Sejmie Czteroletnim sekretarzem marszałka Sejmu Stanisława Małachowskiego. Ignacy, przepraszam, ksiądz Hugo Kołłątaj w kontakcie z mieszczanami, którego szczegółów nie znamy, ponieważ to były rzeczy robione tajnie, pomógł mieszczanom opracować cały szereg dezyderatów, które miały uczynić z mieszczan liczącą się, liczący się stan w Polsce, współrządzący ze szlachtą stan, bo wciąż jeszcze jesteśmy w sytuacji, kiedy tylko stan szlachecki ma prawa obywatelskie. I drugiego grudnia tysiąc siedemset osiemdziesiątego dziewiątego roku dochodzi w Warszawie do czarnej procesji, wielkiej procesji przedstawicieli miast, którzy zjechali do Warszawy i którzy przedłożyli królowi oraz marszałkom sejmowym, oprócz Stanisława Małachowskiego był marszałkiem Konfederacji Litewskiej Kazimierz Nestor Sapieha, postulaty dotyczące ulepszenia miast i wzmocnienia pozycji mieszczan w państwie. Było już jasne, że przed Sejmem stoi nie tylko zadanie wypracowania nowej konstytucji, nie tylko zadanie realnych reform ustrojowych i reform, y, y, zwłaszcza wielkiej reformy wojskowej, czyli reform dotyczącym, dotyczących poszczególnych struktur państwa, ale i zadanie wielkiej reformy społecznej. O tym będziemy mówić na kolejnym wykładzie dotyczącym Sejmu Czteroletniego. Dziękuję bardzo.